Cześć kochani, dzisiaj już minął tydzień, jak akwarium na podłożu ProDibio, Aqua Shrimp, tak się nazywa, sobie funkcjonuje i stwierdziłem, że już wpuszczam krewetki. Godzinę temu tak wpuściłem, z godzinę robię aklimatyzację kardynałką. Stwierdziłem, że wpuszczę kardynałki. No jak widzimy, po godzinie one normalnie żerują. No i ktoś by powiedział jaja, no ale no tak jest. Prawdopodobnie na krewetkach ta zmiana tych, jakby tego pH w ogóle nie zrobiło wrażenia. Ja już przez rok, że tak powiem, to analizowałem, nie? Czy warto w ogóle tak ryzykować. Nie wpuściłem ich dużo. Wiecie, na start nie chciałem szaleć. Tak, no, myślę, że takich około 15 sztuk tylko. Ktoś powie, o i tak dużo, nie? Ale słuchajcie, no ja mam już swoje doświadczenie i wątpię, żeby im się cokolwiek stało tutaj, tak złego. Tym bardziej, że naprawdę, no godzinę temu je wrzuciłem i one normalnie żerują. W ogóle nie ma żadnej reakcji przy takim pH, bo taki jest pH. Jakbyście mi tam nie wierzyli, a wiem, że mi nie ufacie, mam aż tyle tajemnic. <laughs> Jedyną moją tajemnicą jest to, <clears throat> że z wami się dzielę i nie wiem dlaczego. To jest jedyna moja tajemnica. Wrzuciłem tutaj sondę, stąd poszły kardynałki, tak, które się nawet bardziej chyba teraz ukrywają niż w tamtym akwarium. I stąd wziąłem wodę, tak. Chciałem, żeby jakby parametry tej wody były takie same. Tu jest 25 litrów tej samej wody, ale pH inne. Tutaj pH wzrasta. Myślę, że około 7,2 powinno tak się ustabilizować. Zobaczymy, jak to się ustabilizuje, ale będzie na pewno różnica w pH. Powolutku dajmy czas sondzie, niech ona się tutaj ustabilizuje. No, gruba ta warstwa podłoża, nie po mojemu trochę, ale na tym polega ten eksperyment. No i co mogę Wam powiedzieć jeszcze? Jestem święcie przekonany, że krewetki z odłowu by padły, jakbyśmy wrzucili je na podłoże aktywne.
A jeżeli by nie padły, to by znaczyło, że najważniejszym parametrem dla tych krewetek to jest stabilne pH, bo akwarium jest dojrzałe. Ono ma już rok, tu tylko podłoże zostało wymienione, woda jest żywa z tego akwarium, filtracja to jest Hyper Por i Prime Por z Qualdropu, Matrix i Purigen. No i gąbeczka oczywiście. Napowietrzanie. Tutaj się praktycznie nic nie zmieniło. Montr Monolit, Mironekuton, kokosy. Tutaj już wspominałem te krzemienie i lawa czarna. Więc tak naprawdę oprócz pH tutaj się nic jakby więcej nie zmieniło. Nie skakały, nie pływały, nie szalały te krewetki. Aklimatyzację zrobiłem, no chyba pierwszy raz w życiu tak długą godzinę, dolewając im wody z tego zbiornika z bardziej jakby kwaśną wodą do zasadowej wody obok akwarium. No tak fajnie funkcjonują. Tutaj się tak stabilizuje, no 7,3. Ja nie wiem, czy, bo tam bąbelki idą na to, czy to tak szybko od razu mi pokaże ta sonda. Ja tutaj też podmieniałem wodę, się przyznaję, żeby zmniejszyć im KH. No, im niższe KH, twardość węglanowa, tym mamy niższe pH. Każdy to z nas wie. No i tutaj tak średnio było 7,2 pH, tak? 7,2. Nie więcej. No teraz pokazuję około 7. No ale ruszam tą sondą, przerzuciłem ją, więc są takie bardziej zbliżone warunki, nie, do siebie. Pewnie jutro jakbym wam pokazał, to by było tam, nie wiem, 7,3, tak? Teraz, że tak powiem, drastycznie przerzuciłem. To jest jak jest, ale to mniejsza z tym. Sonda wraca. No i wiecie, no jakby było źle, no to by krewetki chyba nie wiem, no nie pokazywały się, tak? Nie chodziły, nie dziubały, nie szukały tego biofilmu, którego jest tu bardzo dużo akurat. Tylko by się schowały i bym je nie widział, nie wiem, przez parę dni by przeszły wylinkę albo by zdechły. Fakt, że to jest pierwszej godziny tutaj i nie mogę powiedzieć, że na tych parametrach Raczej w parametrach to na pewno nie są złe, tylko przy tym pH one świetnie się mają i świetnie się mnożą. Wiecie, no to mogę powiedzieć za 2-3 miesiące, bo będziemy, myślę, wspólnie obserwować ten zbiornik, jak się zachowują. Dla mnie najważniejszym czynnikiem jest to, że tu będzie stabilne pH. 6,10, 6,20. Tak się ustabilizuje prawdopodobnie. Wrzuciłem tu parę jeszcze takich bardzo małych krewetek, bo uważam, że mniejsze krewetki szybciej się aklimatyzują. Jedną samicę z jajami, zobaczymy, czy rzuci te jaja, czy jak. No chciałbym wam lepiej je ponagrywać, ale widzę, że ten liść ketapangu nie jest ze mną, nie gra ze mną w drużynie. Żebyście się tak nie martwili, że tutaj jest gość sadysta i wpuścił krewetki Sulawesi na ostro do zbiornika niedojrzałego. To jest bardzo dojrzały zbiornik, roczny, tylko wymieniłem podłoże, które zmniejsza pH. Tutaj też zmniejszałem podmianami KH, czyli zmniejszałem pH, aby łatwiej im było przejść przez to. I jak widzimy, one naprawdę bardzo fajnie sobie tutaj pałaszują. No tutaj akurat jest samica z jajami, taka dorosła, i podrostek. I on sobie naprawdę nic nie robi z tego, że ma takie pH. Więc słuchajcie, może to będzie rewolucja, tak? Bo moim celem jest to, aby przestawić krewetki na podłoże aktywne, ze względu na to, że łatwiej się hoduje krewetki na podłożu aktywnym, które nam trzyma pH, tak? Stabilne. Dzień i noc jest to samo pH. Wlewam wodę osmotyczną, która jest ma odczyn kwaśny, tak? Poniżej 7 przeważnie, 6,5 może mieć nawet pH, nawet niżej. I dzięki temu, wlewając, że tak powiem, sam odczynnik GH do wody do podmiany, to nie podnosi nam, tak, pH, bo tam jest tylko GH, nie ma twardości węglanowej i mamy cały czas podobne parametry. Nie ma tak, że jest 7-8 pH i ja wlewam wodę, tam nie wiem, 5 litrów podmianę robię i nam obniża się pH na chwilę, daję jakiś pokarm i się obniża na chwilę. Jest tak, że tak powiem, stabilnie pod względem pH, bo biologicznym jest bardzo stabilne. Dodawałem bionitro przez tydzień, 3 razy dałem, bardzo dużo dałem. Mam nadzieję, że nie przesadziłem. Raz dałem probiotyk i dałem Rich One'a.
I rozdrobnione Pico Newborn ze względu, żeby tutaj azotany troszkę ruszyły. To nie, że są potrzebne krewetkom do życia, ale bakteriom tak, które no, muszą się też czymś karmić. No i co mogę powiedzieć? No, czy krewetki są zadowolone, że je przerzuciłem z pH 7,2 na 6,17? No, na moje oko wyglądają na zadowolone. Widzę, że mogłem przeczyścić szybkę jeszcze przy okazji. No i kolory mają piękne. Pięknie się prezentują. Akurat Boju to jest moje ulubione akwarium. Tutaj w tym akwarium wszystko się mnoży. W mniejszych lub większych ilościach zawsze, ale rzadko kiedy padają krewetki, bo jest bardzo dobry stosunek, że tak powiem, litrażu filtracji do litrażu. To jest 3 litry jakby filtra na 25 litrów akwarium. No i nie wiem, no może mnie zlinczujecie, może będziecie zszokowani, że takie rzeczy się dzieją, że gość szalony. No ale do odważnych świat należy. Wcale nie uważam, że to jest kosztem krewetek, że to jest lekkomyślne. Jeśli macie takie myśli. Rok to analizowałem, pytałem się różnych osób. Miałem informacje z zagranicy, że tak robią. Kardynałki trzymają na podłożu aktywnym. W ogóle im nie wierzyłem, ale stwierdziłem, że kurczę, czy to pH jest aż tak ważne i potrzebne krewetkom do życia. Akurat troszkę się znam na chemii. Węglan wapnia w ogóle nie jest potrzebny do budowy pancerzyka krewetek. Taki w wodzie po prostu. On w pokarmie ma być. Jak jest w pokarmie, krewetka zje, to buduje sobie troszkę, wbudowuje w pancerzyk, a większość to jest, że tak powiem, tego pancerzyka zbudowane z chityny, więc tu chityna jest ważna, tak? No, ostrość mi gubi, przepraszam. Chityna jest ważna. Oczywiście musi być wapń w wodzie, to nie, że wapnia nie ma, ale jest to budowane z chlorku wapnia i wodorotlenku sodu, tak? Więc to wszystko jest potrzebne, ale czy jest potrzebna twardość węglanowa do hodowli krewetek Sulawesi, to się przekonamy na czasie. Na pewno bardzo fajnie zareagowały jak na przenosiny.
No, ja jestem zadowolony. Mam nadzieję, że po nocy nie zobaczę żadnych trupków i że będą normalnie przychodzić wylinki. Oczywiście będę Wam wszystko to nagrywał, opowiadał co i jak, bo myślę, że jesteście bardzo zainteresowani, a dzięki temu, że to podłoże, jakby to podłoże się sprawdziło, to myślę, że akwaryści, którzy mają akwaria, hodują Tajwany i krystale, bardzo by się ucieszyli, bo oni są specjalistami, jeżeli chodzi o podłoża aktywne. Ja akurat nie jestem specjalistą. No coś się znam, no, ale wiecie, jest o wiele dużo lepszych ode mnie hodowców i o wiele lepiej się znają na podłożach aktywnych. Ja wziąłem sobie ProDibio. No. Trzyma mi tak 6 pH, tak 6, 6, 16, 6,20. To jest jego taka skala pH. Jakby mi wzrastało coś pH, to Rich One zawsze mi obniży. Ale wiecie, to jest świeże, zbiornik zalany tydzień temu. No krewetki żyją. Ok, jeżeli Wam się filmik podobał, to łapa w górę. Jeżeli chcecie, żeby dużo osób się dowiedziało, że takie szaleństwo powstaje tutaj w Rzeszowie, na Podkarpaciu, no to subskrybujcie kanał i piszcie komentarze, bo komentarze sprawiają, że szybciej mój kanał się promuje i dzięki temu więcej osób może dotrzeć do tych informacji. Kto wie, nie jedna osoba może już próbowała na aktywnym podłożu, ale może to była próba z dzikusami i z inną wiedzą. Ja akurat uważam, że na temat krewetek Sulawesi mam dosyć sporą wiedzę. No patrzcie, jakie te ślicznotki są zadowolone, zjadają z tego podłoża aktywnego te bakterie, po prostu obracają te perełki czarne, to podłoże aktywne. No myślę, że im będzie dobrze. Ja nie będę je karmił, od razu Wam powiem, o jeszcze tak przy okazji. Sztucznym pokarmem mięsnym, ze względu na to, że kardynałki wcale jakby nie potrzebują dużo mięsnego pokarmu. One raczej te liście zjadają, te właśnie bakteryjne osady, glony i na tym myślę, że będą fajnie sobie żerować. No i chyba chciałbym zakończyć już to nagrywanie tego filmiku. Jak Wam się podobał filmik, to łapka w górę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!